W tym filmie porozmawiamy sobie o tym, jak wybrać idealny materacyk do łóżeczka dziecięcego. Więc jeżeli zastanawiacie się, jaki ma być ten materac, jakie ma mieć wymiary, jakie ma mieć parametry i inne właściwości, to bierzcie coś do picia i dzisiaj postaram się Wam to wszystko wyjaśnić. Cześć, ja nazywam się Kinga, jestem w mojej pierwszej ciąży, jestem obecnie w 26 tygodniu ciąży i zaczęłam przygotowania do wyprawki. W tym tygodniu na tapecie mamy łóżeczko oraz materac. O łóżeczku nagrałam osobny film, także będzie tutaj gdzieś podlinkowany, możecie sobie sprawdzić, a ten film jest poświęcony stricte materacom. A więc jak wybrać ten materac i jaki ten materac ma być? Po pierwsze, jego rozmiar musi być idealnie dopasowany do łóżeczka. My akurat zdecydowaliśmy się na takie typowe, klasyczne, drewniane łóżeczko, więc materac będzie miał wymiary 120 na 60 cm. Są też 140 na 70, jeżeli to łóżeczko jest większe, na przykład macie większy pokój i tak dalej. Więc no po prostu pierwsza rzecz, ważne, żeby ten materac miał dobry i idealny rozmiar. Druga, równie ważna rzecz, jeżeli chodzi o materac, to jego grubość. W internecie można znaleźć mnóstwo materacy, które mają grubość 5 cm, 8 cm, 10 cm. Natomiast rekomendacje są takie, żeby ten materac miał grubość 11-14 cm, więc takie no minimum 10-11 cm, żeby ten materac miał. Jeżeli chodzi o twardość, to dla takich małych dzieci zalecane są materace, które są średnio twarde albo twarde. Wiem też, że część przyszłych rodziców decyduje się na zakup łóżeczka używanego i to jest jak najbardziej ok, sama też to rozważałam. Natomiast w przypadku materaca tutaj proponowałabym, żeby kupić ten materac nowy, nie brać go używanego, nawet jeżeli na przykład na OLX-ie często są takie aukcje, że ktoś sprzedaje łóżeczko i od razu materac w zestawie, no to albo tego nie brać, albo od razu kupić sobie nowy, dlatego że nigdy nie wiecie, jak ten materac był użytkowany, czy był regularnie prany, czy na przykład, nie wiem, nie został przez innego dziedziusia przemoczony, przekupkany i tak dalej, więc po prostu materac moim zdaniem oczywiście powinien być nowy. No i kolejna rzecz, z czego ten materac powinien być wykonany. Materace dla dzieci powinny być piankowe albo lateksowe, to są takie dwie najpopularniejsze rzeczy, które ja znalazłam i też na taki materac będziemy się decydować. Kolejna bardzo ważna rzecz to to, żeby ten materac był stricte materacem dziecięcym, żeby był dostosowany właśnie do łóżeczka dziecięcego i posiadał wszystkie potrzebne normy i certyfikaty. Często właśnie na stronach produktowych, czy na aukcjach, czy gdzieś, gdzie kupujecie materace, te informacje są dostępne i warto sobie sprawdzić, czy takie najpopularniejsze, najważniejsze certyfikaty dany produkt posiada. Kolejna istotna rzecz to to, żeby materac miał ściągany pokrowiec i żeby ten pokrowiec mógł być prany w temperaturze 60 stopni, dlatego że wyczytałam, że taka temperatura zabija roztocza, no i też jest to po prostu przydatne później w dalszym użytkowaniu, czyszczeniu, praniu i odświeżaniu tej zewnętrznej części materaca. Ja przeglądając różne aukcje znalazłam też wiele informacji na temat tego, że materac powinien być oddychający, powinien być antybakteryjny, hipoalergiczny i tak dalej. Oczywiście warto na to zwracać uwagę, ale warto sprawdzać, czy jest to potwierdzone jakimiś konkretnymi parametrami danego produktu, czy jest to po prostu no, napisane, żeby przyciągnąć naszą uwagę. I teraz pytanie, co na ten materac? Na ten materac najlepiej nałożyć prześcieradło z gumką, nie takie zwykłe, dlatego że ono może się po prostu odsunąć z tych rogów i wtedy stwarza to pewne niebezpieczeństwo dla dziecka, więc stawiamy na prześcieradła z gumką. Protip, który znalazłam na Instagramie, jeszcze go oczywiście nie testowałam, dlatego że <laughs> dziecię jest w brzuszku, natomiast sprawdzę to. Postaram się go tutaj podlinkować. A mianowicie jedna z pań, mama obecna, wrzuciła taki tip, że warto sobie położyć materac, podkłady, na przykład jakby dziecko przesikało pieluchy albo przekupkało, albo coś w tym stylu, prześcieradło i drugi raz to samo, zwłaszcza na noc, dlatego że w nocy, jeżeli wstajecie któryś tam z kolei raz, jesteśmy zmęczone, zmęczeni, to po prostu ściągamy sobie prześcieradło, ściągamy sobie tą jedną warstwę podkładów i jakby mamy gotowe od razu, nie musimy szukać po szafce nowego prześcieradła, zakładać tego i tak dalej. Na przykład jak jest trzecia w nocy, to wiadomo, <laughs> troszeczkę inaczej człowiek myśli. Więc to jest taki fajny protip. Myślę, że będę chciała go przetestować, zobaczymy, jak sprawdzi się to w praktyce. A jeżeli ktoś z Was już to przetestował, to koniecznie dajcie znać, czy to działa i czy Waszym zdaniem jest to bezpieczne. Skoro jesteśmy w temacie tego, co jest na materacu, to może warto by też porozmawiać o tym, co jest ogólnie w łóżeczku. A zalecenia są takie, żeby w tym łóżeczku poza tym materacem nie było nic. Generalnie dziecko śpi albo w rożku, albo w śpiworku. To są dwie takie opcje, które są najbardziej polecane przez położne i najbardziej bezpieczne dla dzieci. Nie używamy żadnych kołderek, nie używamy żadnych kocyków, nie używamy żadnych misi. Na przykład bardzo popularne też są, widzę to zwłaszcza na Instagramie, jak mamy wkładają takie warkocze, które pięknie wyglądają w tym łóżeczku. Natomiast nie do końca jest to bezpieczne, dlatego że małe dziecko jeszcze nie ma tyle siły i na przykład nie jest w stanie, jeżeli się gdzieś zapląta w ten kocyk, czy w kołderkę, czy właśnie w ten warkocz, może nie mieć siły, żeby się z niego wyplątać samodzielnie, co stwarza już realne zagrożenie, więc oficjalne rekomendacje są takie, że po prostu w łóżeczku jest tylko materacyk z prześcieradłem oczywiście, no i dziecko albo w rożku, albo w śpiworku. I na koniec taki tip, taka wskazówka, może trochę nieoczywista, natomiast nie jest wskazane, aby dziecko spało z Wami w łóżku. I co prawda ja zapytałam zarówno moją przyjaciółkę, jak i moją ciocię, która ma trójkę dzieci, jak to wyglądało w jej przypadku. I obie te osoby, kobiety, dziewczyny, powiedziały mi, że na początku spały z dzieckiem. I być może jest to wygodne i być może w moim przypadku też tak będzie, nie mówię absolutnie, że nie. Natomiast z takich oficjalnych rekomendacji, powtarzam to słowo już tutaj gdzieś, no wynika, że nie jest to wskazane ze względu na to, że po pierwsze istnieje ryzyko przygniecenia takiego dziecka, a druga rzecz jest taka, to już jest jakby moja subiektywna opinia, to jest taka, że no rodzice mogą mieć inny materac niż jest wskazany dla dziecka, bo na przykład no my mamy materac twardy albo średnio twardy, już nie pamiętam, ale mogą być pary, które lubią materace miękkie, a dla małych dzieci jest wskazany materac twardy, więc tutaj już mamy Pierwszą różnicę. Druga rzecz jest taka, no, że jakby jak dziecko waży 3, 4 czy 5 kg, a rodzice ważą no, znacznie więcej, no to też jest pewien rozdźwięk tutaj w tej wadze dostosowanej do tego materacu i tak dalej, więc to jest dla mnie też takie trochę nie, żeby spać z dzieckiem na początku. Natomiast jestem w stanie oczywiście w to uwierzyć, że jest to bardzo praktyczne i wygodne, zwłaszcza na początku, kiedy nie ma siły i jest no, potrzeba częstego wstawania w nocy i karmienia tego dziecka, więc jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało w naszym przypadku. Natomiast bardzo wskazane jest, aby na początku spać w jednym pokoju razem z dzieckiem, w sensie, żeby dziecko było w sypialni rodziców, dlatego że zmniejsza to ryzyko śmierci łóżeczkowej, no i jest to też wygodniejsze właśnie dla rodziców, którzy w nocy wstają dziecko albo przebrać, albo nakarmić, albo ululać. <laughs> Na koniec powiem Wam jeszcze, że to są wszystko moje subiektywne rady i opinie, gdzieś tam poparte researchem i oficjalnymi rekomendacjami. Natomiast zróbcie swój research, zapytajcie swoich przyjaciółek, które mają dzieci, swoich mam, jakichś kobiet w rodzinie, które właśnie niedawno urodziły dzieci i tak dalej, jak to było w ich przypadku. Zróbcie też swój research, porównajcie sobie produkty, które są w internecie. Zauważyłam, że teraz bardzo dużo sklepów, które mają produkty dla dzieci, wrzucają porównanie różnych modeli na jednym filmiku, więc jeżeli macie coś upatrzone, możecie sobie porównać i po prostu dobrać coś, co będzie wygodne dla Was. No i też protip, rozmawiajcie po prostu ze specjalistami w sklepach, jeżeli kupujecie te rzeczy fizycznie, a nie online, bo to są osoby, które mają bardzo dużą wiedzę, bardzo duże doświadczenie i warto się takimi wskazówkami kierować. Dobra, w tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że moje porady i mój research były dla Was przydatne i pomocne. Jeżeli macie coś do dodania do tego filmu, to oczywiście zachęcam do dzielenia się Waszymi uwagami, komentarzami, sugestiami itd. w komentarzach. Myślę, że możemy stworzyć całkiem fajny zbiór wielu praktycznych porad. Dzięki raz jeszcze za oglądanie. Zachęcam oczywiście do subskrybowania tego kanału, do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, no i do oglądania innych moich filmów. Pa!